Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Marcelandu. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał. My lecimy. Na początku ogarniemy sobie po prostu lepsze rzeczy. Patrzcie, mamy 14 level. Po prostu się... No i dzisiaj głównie to będzie odcinek po prostu. Ja się nie zamierzam coś jakoś super spieszyć, zrobię sobie, czekajcie, bo mamy już to tak. Aha. Czekajcie. Dobra. Czekajcie, mamy to i jeszcze hełm. Ty, nie jednego nam zabraknie. A nie mamy? Jest, mamy jeden. Jeszcze jeden, dobra. No to luzak, mamy jeszcze tyle. Teraz to starczy nam w sumie na całe... No i mamy cały secik żelazny. Ogólnie wszystko super. Mamy tu też naszego villagera. I dobra. I w sumie nie miałem jeszcze pomysł na odcinek, ale w sumie pomyślałem sobie, że może fajnie by było zrobić magazyn, słuchajcie. Tak, magazyn, bo ja naprawdę nic tu nie mam. Ja myślę, że magazyn właśnie najlepiej, żeby był w tym miejscu, dlatego kopię. Mam też super mój kill-off, więc w sumie, ale w sumie nie wiem. Okej, czy by nie lepiej było to by inaczej zrobić. Dobra, jeszcze dwa razy, ja myślę, że tyle wystarczy, bo dobra. Ja myślę, że coś takiego, dobra. Więc już zaczynam robić to, podzielimy sobie to znowuż na dwa odcinki, bo na pewno nie zrobię tego w tym, czyli za 3 dni, tak, bo teraz mamy ten jeszcze parkour, jeszcze chcę. Ostatnio to skończyliśmy chyba na 68 levelu. Tak, 68 level skończyliśmy. Słuchajcie, no i jakoś tam idziemy do przodu w takim razie. Na przykład ja nie chcę takiego dużego magazynu też robić. Ło, i mam jeszcze plus jest takie, że można jakieś miedź zdobyć czy coś takiego. Czekajcie. Może sobie tutaj zrobię trochę większe jeszcze to. To z tej strony. O, właśnie, pyk, pyk, pyk. Dobra, ale już nieźle sobie tu zaczęliśmy w sumie. Ale ja bym chciał w ogóle zrobić przejście takie dwór, żeby nie było. I planuję też jakieś schody tu robić, więc nawet nie wiem, czy na to więcej od czasu nie poświęcę, ale to się okaże. Czekajcie, tutaj trochę, żeby...
No i jeszcze, żeby tutaj po prostu, o. No poczekajcie, jeszcze tutaj może ewentualnie. Tak, takie wejście do góry. Ja bym już schodami zaczynał w ogóle tutaj. Tak, o, i tu jeszcze. Czekajcie. Zaraz to wszystko ogarnę. Czy, o nie, chyba drewna nie mam w ogóle. A nie mam, dobra, uff. Dobrze, że mam drewno. Ej, czekaj, co ja źle. Czekajcie. Co to? Aha, już wiem, co źle. Nie, no i prawie. Wtedy jakbym nie miał schodów zrobić, to już w ogóle by było. Dobra, 21, z tego nam 20, jeszcze jeden dodatkowy sobie. Czekajcie. Zobaczymy, bo wiem, że to nie wygląda jakoś super na razie. Chciałbym na początku od podstaw, może live'ika się może uda mi się do środy jakiegoś zrobić, bo akurat, kurczę, ale wy jesteście w szkole, no ja teraz nie jestem, ale wy jesteście. W sumie wy to już widzicie po środzie, więc nie ma co nawet. Ja to w poniedziałek w ogóle 6 czerwca wy to pewnie widzicie jakoś pod koniec tygodnia. No bo nagrywam trochę na zapas, bo wakacje wyjeżdżam i potrzebuję trochę filmów. Ohoho! Czekajcie, no właśnie i to trzeba... Kurczę, to nie wygląda jakoś super, poczekajcie, jeszcze żeby tutaj... O, pyk. Czekajcie, a tak nie można by było, nie, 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 bo tutaj się... Nie, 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 to ewentualnie tak. No tutaj będzie to trzeba wszystko pozamieniać, ja chyba nawet 3 odcinki z tego zrobię, ale spokojnie, tak. Myślę, że 45 minut na taki coś nam... W zupełności wystarczy. Dobra, schodzę na dół. I myślę, że jeszcze możemy trochę powiększyć ten magazyn. Nie, myślę, że o jeden jeszcze, że to o jeden... Nie będę tu jakiegoś wielkiego magazynu robić. Nie wiadomo jakiego. Przydałby się tu glowstone, więc spróbuję ogarnąć to jakoś na niedługo. I zobaczę, może mi się uda, może nie. Ale musimy na początku pójść do Netheru. Ogólnie właśnie Nether bym teraz musiał ogarnąć. Bo mam ten diamentowy kilof i już sobie ten obsydian bym wykopał, ale możemy też zrobić po prostu z lawapulka. <laughs> Ech. Chociaż muszę wam przyznać, że ciężko mi się tak robi, bo ja rzadko mega robię tym słowem. Dobra, ja mi się wydaje, że możemy już zacząć od podłogi właśnie, żeby ją tutaj właśnie robić. Tylko wiem, że mi drewna, na razie tyle po prostu, ile mi drewna i też pod schodami, żeby to tak wszędzie ładnie wyglądało. No. Więc ogólnie tu będzie się nas... Na razie nie planuję robić domu, przyznam wam. Nie planuję, szczerze, planuję zrobić coś innego, przekształcić moją bazę na dom, bo tak się da oczywiście. I w którym odcinku, bo ja nie chcę już naprawdę zmieniać, już takie rzeczy mam w planach i nie chcę po prostu, bym musiał wszystko od nowa robić. O, i nawet, patrzcie, nawet żelazo udało nam się znaleźć. Czekajcie, bo tutaj będzie dziura i po prostu, dobra, pyk. No nie, podłoga w większości raczej będzie gotowa, ale oj, co będzie dalej? Właśnie. Tak całej podłogi nam się na bank nie uda zrobić, albo czekajcie, nie uda nam się. Zabraknie nam 4 tylko, patrzcie, no ale to i tak już mamy 7 minut, a my to może nawet 2 odcinki, zobaczymy. Zobaczę, jak to w drugim będzie się wszystko układało, bo my teraz drewna nie mamy, no patrzcie. Żeby w ogóle potrzebujemy więcej skrzynek. Bo to, co tu mamy na ten moment, jest to mało. Łe, ej, drzewo, <laughs> ja tu posadziłem drzewo i nam wyrosło, co nie? Dobra, jak spadnie tu coś, później może sobie ogarnę tylko. O, spadł. Zobaczymy, czy jest kolejne, dobra, posadzę sobie i kiedyś nam tam wyrośnie na pewno. A mamy 24, na takim jednym drzewku, no to fajnie, może byśmy raz tak, że 4, ło. Dobra, to zrobię tak może. Może jak więcej na sadzonek zostanie, no już za 2 to już 48, to już będzie. No i patrzcie. No już szczerze, jesteśmy już... Nie, może nawet 2 nam starczą odcinki tylko na to. Patrzcie, to zrobimy. Drugą ścianę obok już zrobimy, no i... No, ja tak zrobię. No i patrzcie, to... Chciałem.
Ale to się wtapia. Nieźle. Jeszcze musimy sufit w ogóle zrobić. Czekajcie, a może byśmy jeszcze jedną zrobili po prostu. Żeby wysokie to było. O, ja mam pomysł. O. Właśnie. Okej. Okej. No i... Dobra, tak już dostawimy. Kurczę, nie mam już więcej niestety drewna. Ile ja mam budulca? Tu ten magazyn jest naprawdę konieczny. No patrzcie na to. Ja mam cały ekwipunek już tego. O, idę spać. W sumie dwa łóżka by się, bo tak... Nie, że chcę kogoś tu zaprosić na ten świat. Chociaż może kiedyś uda się mi zaprosić kogoś na ten świat. Zobaczymy. Jak będziecie chcieli, to przekształcimy tą serię jak w jakiś Minecraft coś tam po prostu. Ło, w ogóle moja farma, czekajcie, trzeba zebrać. Poza tym już na jeden odcinek, bo ja poza tym takie rzeczy lubię robić na kilka odcinków. Czekajcie, bo musimy zebrać. O, tutaj będzie. Ło, mamy pszenicę. Dobra. No i patrzcie, mamy więcej już nasionek. 3 mamy pszenicę. Tutaj chyba stąd też będzie, tak? I tak. Dobra, mamy też więcej, to jest plus właśnie, że jest więcej. No i się opłaca, inaczej by mi się prawie farmy nie opłacało robić. O, to jest akurat mało na... O, jeszcze jedno jest, bo to musi być takie... To na przykład jeszcze nie jest, bo tutaj z góry się bardziej na to... Patrzcie, mamy 7 aż. Chlebek, ale też będzie do krówek. Ja wolę do krówek jednak sobie to zostawić. No i niestety... Słuchajcie, a to drzewo nam urosło? Nie, jeszcze nie. Serio, tu mamy więcej nawet tych sadzonek. Poczekajcie, jeszcze jedna. Dobrze, jest dobrze. Posadzę ją, o! Mam w ogóle to miejsce bym tak fajnie chciał zagospodarować. Dobra, jakieś, 3 sadzonki, no to nieźle. Ty, tam jest jeszcze jakieś drzewo, to chodźmy po to drzewo. Łe, tu jeszcze mamy drzewa, w ogóle nie są Ja rzecz tego nie zauważyłem w ogóle. No i tak nie wiem, pamiętam czy mówiłem, ale 7 łapek w górę równa się kolejny odcinek, na luzie wbijecie, jak ja to nagrywam pod poprzednim odcinkiem, ci to wasze, to 5 czerwca było, zostawicie aż 10 łapek w górę. Nie no, to rozwalacie system, bo jeszcze niedawno tyle nie było łapek w górę. Dobra, pójdziemy po to i jeszcze po to już tamte, nie, bo tamte są w ogóle z innego tego.
No dobra, no to będziemy mieli trochę tego drzewa. No i dobrze. Znaczy drzewa. Trochę tych dębowych desek. Dobra, już nie będę tam dalej iść. Dobra, mamy już 13 minut prawie filmu. To też, no ponad stack mamy. To chyba nam... Ty, to może nawet dzisiaj to byśmy skończyli. Nie, jeszcze jeden byśmy musieli przeznaczyć na to odcinek. Bo ja jeszcze kilka rzeczy chciałbym. W ogóle po tym magazynie możemy zrobić jeszcze jakąś farmę w środku. W ogóle mam tyle planów na tą serię. To jest, będzie ona co 2 dni normalnie, tylko chciałbym ten, mówię, parkour. Nie chciałbym też zakończyć, ale teraz już naprawdę jesteśmy daleko. Dobra. Dobra, ja schodzę tutaj na dół i słuchajcie. Nie, no potrzebujemy, faktycznie będziemy potrzebowali więcej tego czasu. No, czyli 2, 2, 3 nawet. Może 3 nawet się uda. Bo ja bym mógł tu 20 minut posiedzieć z wami i porobić to, ale tak szczerze, po co mi to? Po co mi to, jak mogę sobie to... Poza tym ja teraz i tak nie mam... Wy możecie sobie codziennie poglądać, a nie, że ja wam nagram jeden długi film i później nie będę przez tydzień nagrywać, co nie? Lepiej, żebyście chyba codziennie te filmy widzieli. No tak mi się wydaje, że tak by było. Nie starczy mi na pewno całego drewna, więc po prostu tyle, ile starczy, tyle zrobię i kończymy po prostu odcinek. No ale mi się mega fajnie w ogóle nagrywa. Tak codziennie też. To już oczywiście, jeżeli chodzi od września, to na początku będą na pewno, ale później nie wiem, bo ja też, wiecie, już liceum jest to, więc to jest też coś innego, więc przepraszam, jak nie będą się tak... Ja będę po prostu, kiedy będę mieć po prostu, jak będę mieć jakieś sprawdziany, to nie liczcie na filmy, ale jak będę mieć wolne, to wam oczywiście nagram, bo się naprawdę postaram nagrać film, ale naprawdę. Liceum to już, ja już chcę się tak postarać, chociaż i tak nie będzie pewnie mniej tego <laughs> starania. No ale wiecie, o co chodzi. Ej, nawet mi chyba nie starczy. Idealnie chyba. Patrzcie, patrzcie na to. Ej, to wygląda już nieźle. Dobra, ale ja wam dziękuję. Dobra, wyjdę sobie do góry i tu was pożegnam. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał. Minęło nam 15 minut filmu. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Do zobaczenia i pa!